Bogu Rodzica,
Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Czciciela, Bożycze, usłysz głosy, napeł myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.
Chwalcie łąki umajone,
Góry, doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona.
Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyk i mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
Za młodzież i dzieci o czystość serca, poznanie wiary świętej, życie według niej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Maria Auxilium Christianorum, Mario Pogromicielko wszelkich herezji,
Ora pro nobis. Módl się za nami.
Z dawna Polski Tyś Królową Maryjo.
Ty
Za nami przemów słowo, Maryjo.
Ociemniałym
Podaj rękę,
Niewytrwałym
skracaj mękę, Twe królestwo po rękę, Maryjo.
weź
Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź po rękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo. Tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo.
Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, w Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo.
Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie,
w Ojcu
wierze daj wytrwanie, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech powstanie znów wspaniały, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech powstanie znów wspaniały, Maryjo.
Różaniec święty zmawiany ze stałą intencją o przywróceniu Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego kościoła Wroniecka 9 w Poznaniu, przez to przyczynienie się, by Najświętsza Ofiara Mszy Świętej została przywrócona do każdego katolickiego kościoła, budowanego i konsekrowanego dla składania w nich Najświętszej Ofiary Mszy Świętej nieposoborowych uczt naszego miasta Poznania, Polski, Europy, świata. Upraszamy o każdy kościół, kaplicę, ołtarz. Jeden po jednym, jeden co do jednego, jeden, każdy, wszystkie, bez wyjątku. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion,
wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze nasz, który Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
O przymnożenie wiary, nadziei i miłości. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei,
ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Misteria Gaudiosa primum Annunciatio, zwiastowanie Świętej Maryi Panny. Prosimy o czystość serca, wolę poddania całkowicie swojej woli wypełnieniu woli Bożej we wszystkim jak najdokładniej. Wzorem Matki Najświętszej Świętej. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei,